Kogo witam, kogo goszczę? Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Przedstaw się, mordeczko, bo nie wszyscy cię będą znali u mnie na kanale.
Amadeusz Ferrarri z tej strony, znacie mnie.
Powiedz mi teraz, na jaki kanał, bo zawsze o to pytam na początku, na jaki kanał zapraszasz ludzi. Na YouTubie mój swój kanał.
Zapraszam na mój kanał Amadeusz Ferrarri, Instagram Amadeusz Ferrarri.
I wszystko wiadomo. I bardzo dobrze. Dobra, szybkie pytania. Pierwsze pytanie. Ogień czy woda?
Ogień.
Góry czy morze? Szybko, szybko.
Morze.
Taniec czy sen? Sen, nie seks.
Taniec. Taniec.
<laughs> Burza czy słońce?
Słońce.
Drink czy woda?
Drink.
<laughs> Dobra, morda. Szybko zadawałem pytania i to tak o to chodzi, żeby szybko odpowiadał. Pamiętasz wszystkie odpowiedzi?
No, wydaje mi się, że tak.
Będę cię pytał teraz, dlaczego akurat tak, bo to wiesz, tam szybko odpowiadałeś, nie?
Hmm?
Ogień czy woda? Odpowiedziałeś? Bo ja tak powiem ci, nie zakodowałem.
Hmm? Bo płonie we mnie ogień. Dlatego moje...
A, kurwa. Piękny, zdolny, skromny. Góry czy morze?
Morze, bo jestem z nadmorza i kocham morze i plażę i tak dalej.
To powiedz od razu skąd. Skąd jesteś? Ust.
Jestem z Ustki i pozdrawiam całą Ustkę.
Zajebiste. Wiesz, że jeździłem tam na wakacje jako dziecko? To tak na marginesie.
Nie zhańbię was.
Taniec czy sen?
Taniec, bo nigdy nie śpię w nocy, w sumie jestem nocnym markiem i kocham latać po baletach.
No.
Imprezka <laughs> to moje drugie imię.
E, tak? A pokażesz, jak tańczysz? Nie. Czy pokażesz? Ty, jaki ty kurwa jesteś.
Coś takiego.
Gepard Chester. Burza czy słońce?
Słońce, bo ogólnie nie lubię zimy, nie lubię deszczu.
No.
Kocham, jak jest słoneczko, wyjść do znajomych albo po prostu przebywać na słońcu, pełen chill.
Ja też, no. I dupeczki na plaży, nie?
No to już swoją drogą.
Dupeczki na plaży. Dobra, i drink czy woda? Tutaj wszystkich pytam, bo wiesz, przed...
No ja drink, no bo ogólnie średnio przepadam za wodą, piję, bo muszę, a drinka sobie czasem lubię walnąć.
No. A do walki będziesz pił teraz?
W bardzo umiarkowanych ilościach, w stylu, że jak dzisiaj wypiję na przykład trzy piwa, no to może w jakimś tam stopniu wpłynie na pewno na końcowy efekt, ale aż tak się tym nie przejmuję, no bo wydaje mi się, że i tak
Umiarkowanych. No. To szybkie pytanie, takie dodatkowe. Ile u ciebie to jest umiarnie? Umiarnie.
umiarkowane picie alkoholu, no to tak bym do dwóch, do dwóch piw, do dwóch drinków powiedział, ale dzisiaj będzie do trzech.
No. No. Do dwóch piw czy do dwóch drinków? Bo to...
No i to, i to.
E, kurwa, takie ten. Dobra, to dziękuję ci bardzo. Jeszcze raz zapraszamy na Amadeusz Ferrarri.
Dzięki.
I piąteczka.
Wbijajcie.
Ty, pasują ci te rękawice, pokaż, kurwa.
Piąteczka, Dawid. Fajowskie są, zajebiste, jak ja nie, nie, nie rozłączam się z nimi.
No i zapraszamy też na Fame zobaczyć twoją walkę z kim? Z Bystrzakiem.
Z Bystrzakiem, będzie klepane.
No.
Chyba że nie zdążę odklepać.
Kto będzie klepał? Kto będzie klepał?
No na pewno nie ja.
No.
<laughs>